Serwus, z tej strony wasza ulubiona brudna małpa w internecie. Witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest, słuchajcie, już trzeci odcinek Bez Czapy Podcast. Siemaneczko. Słuchajcie. Dzisiaj będzie w sumie taki odcinek, nawet trochę profesorowy, jak niektórzy by powiedzieli, bo jeżeli ktoś z was robi muzę, chce robić muzę, ale nie tylko, chce coś robić w życiu, to dzisiaj będę was motywował. Natomiast zanim do tego przejdziemy, to mam dla was trzy szybkie ogłoszenia. Po pierwsze, blaw.pl, mój sklep z ubraniami. Preorder się skończył na bluzy i koszulki, także jeżeli ktoś zamówił w preorderze, to już pewnie to ma. Jak ktoś jeszcze nie zamówił, to zamawiając dzisiaj dostanie ten ciuszek no tam na dniach, tak? Nie ma już czasu oczekiwania. To jest na magazynie i jest wysyłane na bieżąco. Także zapraszam. Bluz zostało dosłownie kilka i nie będą restokowane. Także jak ktoś polował na bluzę, ostatni moment według mnie. Druga sprawa. Zasięgi na YouTubie. Słuchajcie, jak pierwszy odcinek podcastu poszedł dobrze, tak drugi trochę gorzej. I spoko, ja to rozumiem, ale jeżeli chcecie troszeczkę wesprzeć ten podcast czy coś, nie wiem, oglądacie to teraz na YouTubie, macie zamiar przeskoczyć na Spotify, a macie możliwość obejrzenia tego to do końca na YouTubie, gdzieś tam w tle czy coś, to obejrzyjcie do końca na YouTubie, w sensie ten watch time czy coś mi bardzo pomoże. No jak oglądacie na Spotify, słuchacie sobie, to słuchajcie dalej, nie ma w tym żadnego problemu. Taka prośba do was, żebyście na tym YouTubie też gdzieś tam, jak ktoś ma możliwość, pooglądał podcast. Bo na Spotify jakby watch time, czas oglądania jest potężny, no a na YouTubie słaby. Widać, że wolicie słuchać gdzieś tam pewnie w tle, niż oglądać na YouTubie. Zrozumiałe, ale tak do was mrygam okiem. Na Spotify państwo nie widzą, ale mrygam do tych z YouTube'a. I trzecia sprawa, też związana z zasięgami pośrednio. YouTube tnie mi strasznie również streamy, nie tylko filmy, dlatego jakby połowicznie z pewnymi treściami, na przykład robienie muzyki na live'ie, czy granie w gry na live'ie, przeniosłem się na Twitcha. Macie link w opisie do Twitcha, ludzie ze Spotify, Twitch TV /brudna malpa, razem pisane, łatwo przepisać. Zapraszam, obserwujcie, pewnie nawet jeżeli oglądacie w dniu wydania tego podcastu, to zaraz się odpalam na streamie. W jakiś GTA San Andreas będziemy grać i robić muzyczkę. Dobra, tyle słowem wstępu, pogadaliśmy, ogłoszenia parafialne wjechały, ale my nie tutaj, żeby się ogłaszać, tylko po to, żeby porozmawiać o talencie i generalnie o tym, czy ktoś może, a ktoś nie może czegoś robić, bo to jest w sumie, to będzie takie Esencja tego filmu i to, co chcę przekazać. Słuchajcie, zaczęło się to, jak byłem w liceum. Powiedzmy, że zasłyszałem w ogóle, jak moja nauczycielka, ale akurat wtedy ze starszymi klasami, coś tam wspomniała na lekcji, że talent nie istnieje, że są badania, że nie ma wrodzonych umiejętności, że to o niczym nie świadczy i tak dalej. Zasłyszałem to sobie od niej. Nie sprawdzałem żadnych badań, ale jakby wzbudziło to we mnie rozkminę a propos w ogóle czegoś takiego jak talent. Ja tą rozkminą dzieliłem się z wami na streamach, ale też tak nie w pełni, połowicznie powiedzmy, i postanowiłem się zmierzyć z tym tematem teraz na filmie raz, a porządnie, na trochę konkretniej i no i po prostu pogadać na podcaście, po to ten podcast jest. Słuchajcie, talent. Zdefiniujmy sobie talent. No, generalnie talent to jest jakaś taka wrodzona umiejętność. Wrodzona umiejętność czy wrodzona łatwość w pewnych dziedzinach, wrodzona łatwość w pewnych obszarach życia, jakichś twórczych, nietwórczych. Można mieć talent do śpiewania, można mieć talent do pisania, można mieć talent do matematyki, do programowania. Masa jest jakby takich teorii, że można mieć ten talent, z czym ja się nie zgadzam oczywiście, ale zaraz do tego przejdziemy. I wydaje mi się, że no nie ma to racji bytu na blokach. W sensie nie ma wrodzonych łatwości, wrodzonych takich skłonności, nie ma talentu w sensie czegoś wrodzonego. Według mnie to, że komuś coś przychodzi łatwiej, a to, że komuś coś przychodzi trudniej, to są pewne może nie tyle cechy, co pewne jakieś takie kurczę, nie wiem jak to określić, pewne takie naleciałości z dzieciństwa, ja bym powiedział. Na przykład, przykładem całkiem niezłym wydaje mi się, jest matematyka. U mnie, moja matematyka. Ja zawsze byłem bardzo dobry z matmy. Ludzie mówili, o masz talent, można było powiedzieć, nie? W sumie nie mówili tak, jesteś dobry z matmy, mówili. Ale można było powiedzieć, że małpa masz talent do matematyki. I ja wiem, czemu ja mam talent do matematyki. Czemu zrobiłem podstawową maturę z matematyki na tam 90 parę procent, praktycznie w ogóle się nie ucząc, tylko przychodząc na lekcje i słuchając, co mówią. Ja mam talent do matematyki, nie dlatego, że się z tym urodziłem, bo na przykład <laughs> nie ma tutaj genetyki, nie? Mój tata był całkiem niezły, moja mama była bardzo słaba. Prawda jest taka, że po prostu mój wujek, który no tam 7 lat starszy tylko ode mnie jest, także jak ja miałem powiedzmy 4 lata, to on miał 11. Za dzieciaka spędzał właśnie, kiedy miałem 4-5 lat, dużo czasu ze mną. Siedzieliśmy, gadaliśmy sobie, graliśmy w GTA, pokazał mi GTA San Andreas i tak dalej.
I pamiętam jak dziś, jak uczył mnie liczyć. Po prostu. Ja miałem 4 lata, potrafiłem dodawać. On wpoił we mnie jakieś takie, kurczę, podstawowe umiejętności liczenia, typu, że jak dodasz 4 do 4 i wyjdzie ci 8, to tak jakbyś dodał 400 do 400 i wyszło ci 800. I pamiętam, że byłem mały, sam nie do końca tego kumałem wtedy, natomiast mam te sceny z dzieciństwa, jak on mi to tłumaczył, pokazywał mi to. I mimo, że ja właśnie wtedy jeszcze tak w pełni tego nie rozumiałem, to jakoś zakodowało mi się to w bańce. Podobnie na przykład też było z językiem angielskim. Ja będąc małym, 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 małym dzieciakiem, gdzieś tam rodzice zawsze mi przemycali ten język angielski, na zasadzie potrafiłem liczyć 1, 2, 3, 4, wiedziałem, co to jest green, blue, red i yellow. I jakieś takie podstawowe słówka I am, you are też znałem, mając tam 6-7 lat. I u mnie język angielski w podstawówce wszedł w klasie trzeciej dopiero, ale w klasie drugiej już zapisała mnie mama na dodatkowe lekcje z angielskiego i kurczę, ja tam się też nudziłem, pamiętam. Też się nudziłem, bo te wszystkie słówka, które tam przerabiali moi rówieśnicy, ja już znałem, ja już to ogarniałem. W międzyczasie siedziałem sobie już w internecie, potrafiłem wchodzić na jakieś zagraniczne fora, nie? Będąc naprawdę siedmiolatkiem i stamtąd, gdzieś tam nie rozumiejąc zbyt dużo, patrzyłem się na wszystkie te słowa i jakieś takie predyspozycje się we mnie wyrobiły. Takie właśnie predyspozycje gdzieś z tym językiem angielskim byłem oswojony, tak samo jak z matematyką byłem oswojony. I wydaje mi się, że to na przykład jest źródło mojego talentu, no bo wiadomo, że ja jakoś bardzo mojego angielskiego nie rozwijałem, potrafię się dogadać, też miałem jakąś tam maturę sensownie na 90 parę procent napisaną. Tak samo z matematyki, też jakoś nie szedłem w tym kierunku, ale przyszła mi ona łatwo i napisałem ją. I na przykład z muzyką z kolei ja miałem duży problem, żeby zacząć, żeby się nauczyć. A powiem wam szczerze, że no miałem problem właśnie jakoś muzycznie dużo się u mnie w domu muzyki gdzieś tam słuchało, ale myślę, że jeżeli ktoś by mi za dzieciaka, będąc, kiedy byłem 4, 5, 6-latkiem, wytłumaczył na przykład, nie wiem, czym jest tonacja, czym jest rytm, jak ten rytm poczuć, nie? I tak dalej. Jakieś takie proste zabawy rytmiczne, nawet muzyczne. Jeżeli ktoś by mi je przedstawił, to myślę, że byłbym na dużo dalszym etapie muzycznie teraz. Ale to nie znaczy, że byłbym na tym etapie, bo z drugiej strony teraz sobie rozkminiając, już teraz lecę takim trochę off-topem, to czy właśnie fakt, że z tą muzyką było mi trudniej, nie spowodowało, że na przykład trudniej było mi to porzucić, nie? Gdyby na przykład z matmą byłoby mi trudniej, <laughs> a podobałaby mi się ta matematyka, czy na przykład nie zostałbym jakimś cholernym <laughs> inżynierem, czy coś. Nie mam zielonego pojęcia. Natomiast Według mnie talentem właśnie, tym talentem, który się objawia w ciągu życia, są często takie naleciałości z dzieciństwa. I nie ma wrodzonych jakichś takich umiejętności, są wrodzone predyspozycje. To też chciałbym zaznaczyć, bo pewnie dużo osób w komentarzach będzie pisać: małpa, ale jak to, przecież ktoś może mieć talent na przykład do koszykówki, bo jest wysoki. No jasne, że tak, nie? Ale to nie jest talent, to jest predyspozycja. Ktoś się urodził wysoki, ktoś w genach jest silny, ktoś ma jakieś predyspozycje ogólne na zasadzie właśnie siły, wzrostu, kurczę, nie mam pojęcia. Też jeżeli ktoś się urodził z jakąś chorobą, no to umysłową na przykład, no to wiadomo też, że nie będzie jakimś wybitnym intelektualistą zazwyczaj, zależy jaka też choroba, ale to są, po pierwsze z tymi chorobami są to wyjątki i na pewno nie można tego traktować w kategoriach talentu, a na zasadzie predyspozycji też nie można tego traktować w ramach talentu, bo przecież jeżeli gdzieś tam chłopak, który jest dosyć wysoki, też we wczesnych latach na przykład nie zacznie grać w koszykówkę, nie wyćwiczy sobie tych odruchów kozłowania, etc., to nie będzie miał talentu do koszykówki, w sensie takich jakby nie, cały czas <laughs> wypada mi to słowo z głowy, bo nie chcę powiedzieć predyspozycji, znaczy predyspozycji, nie wrodzonych, ale nie będzie miał predyspozycji w dalszych latach do grania w kosza. I na przykład ktoś, kto na przykład był niższy, a zaczął właśnie w dziecięcych latach grać w tego kosza, słuchajcie, radzi sobie lepiej, nie? Radzi sobie lepiej, mimo że jest niższy, to na przykład wyżej skacze, bo wcześniej zaczął trenować skakanie i te mięśnie, mimo że genetycznie słabsze, to już od małego były trenowane, ta pamięć mięśniowa została, nie? Na tej zasadzie to rozpatruję, ten talent, który w sensie wrodzonym nie istnieje. Ale nawet jeśli, słuchajcie, no bo teraz trochę polecę gadką motywacyjną w ogóle na zasadzie mojego gadania, nie? Mojego gadania do wszystkich, którzy na przykład chcieliby robić muzykę, a nie potrafią. <laughs> Ja chciałem robić muzykę, w sensie chciałem robić muzykę. Miałem bardzo dużo zajawek, o, w ten sposób powiem. Jak byłem mały, chciałem być na początku bodajże tancerzem. Breakdance tańczyłem. Potem chciałem być skaterem. Tutaj mi zabrakło chyba psychiki do bycia skaterem. Nie, no nie zabrakło mi psychiki. Trochę mi zabrakło... Nie wiem, czego mi zabrakło w sumie. Może za młody byłem jeszcze i potem ta zajawka przeminęła, ale sporo trików. Miałem problemy z nauczeniem się trików, po prostu. Ziomeczki uczyli się trików. Znaczy miałem jednego ziomeczka, nawet młodszego ode mnie, który świetnie triki sklejał. Ja nie potrafiłem tych trików sklejać. Nie wiem, po chyba 2 latach <laughs> jeżdżenia na deskorolce skumałem, jak skleić tam variala czy kickflipa. No byłem straszną nogą na tej deskorolce. Bo w sumie nie wiem. Tutaj akurat chyba głowa po prostu mnie nie zagrała, jeżeli chodzi o jazdę na desce. Ale całkiem wysoko skakałem, robiłem ollie całkiem wysoko i tak dalej, więc źle nie było. I na skateparku wywijałem na tych rampach wszystkich całkiem elegancko. Znalazłem sobie inne swoje triki. No nieważne, nie off-topujmy. Ale też właśnie w międzyczasie gdzieś tam przewijała się faza na muzyczkę. I kurczę, słuchajcie, nie potrafiłem, znaczy robiłem tę muzykę w podstawówce, miałem jakieś tam techniczne umiejętności, na komputerze się siedziało. Robiłem tę muzykę, ale kurczę, nie wiem, jak wam to powiedzieć, no ja słyszałem, że to jest słabe, nie? Miałem jakąś tam zabawę sam ze sobą, natomiast słyszałem, że to jest słabe, co robię i trochę właśnie weszło mi w głowę to gadanie, które wszędzie słyszałem gdzieś dookoła, że nie mam do tego talentu, nie? Nie mam talentu do muzyki. I gdzieś tam miałem jakieś tam swoje podrygi muzyczne, ale po prostu było nie masz talentu, nie masz talentu, nie masz talentu. I odpuściłem sobie tę muzykę na samym początku, właśnie w latach podstawówki odpuściłem sobie tę muzykę. Dopiero po podstawówce, w wakacje między podstawówką a gimnazjum, słuchałem sobie muzy, dużo, naprawdę słuchałem bardzo dużo rapu. I usiadłem sobie i nagle skleiłem coś, co na przykład, gdzie w końcu wpadłem w beat, nie? Właśnie przez to osłuchanie na przykład, nie? Po prostu. Gdzie rok wcześniej, powiedzmy, czy półtora roku wcześniej próbowałem coś nagrać, tak półtora roku później i nie potrafiłem nawet w beat wpaść, tak półtora roku później usiadłem i bez problemu gdzieś tam jakieś flow proste ogarnąłem. To była ta kwestia osłuchania. I wtedy zrozumiałem, że mogę w to iść, nie? Że mogę w to iść dalej. I kleiłem dużo, dużo numerów. Miałem bardzo dużo jakichś takich w mojej karierze jakichś takich przestojów na zasadzie to nie dla mnie, nie? Nie wejdę poziom wyżej. Nie mam talentu, nie? Innym przychodzi to łatwiej. Ja nie mam talentu.
I wydaje mi się, że jak właśnie ten talent nie istnieje, to istnieje coś takiego jak wena. Zdecydowanie. Istnieje coś takiego jak wena. I okej, nie można czasami raszować rzeczy, nie można czasami puszować rzeczy, w sensie przeciskać rzeczy na siłę. Trzeba pracować, trzeba gdzieś się rozwijać, jasne, zgadzam się z tym, ale są takie momenty, gdzie właśnie pojawia się ta mityczna wena. O tym myślę, że też nagram kiedyś odcinek, jak troszeczkę przepracuję w głowie temat weny. I wtedy robimy te największe kroki do przodu. Wtedy dostajemy to takie paliwo, jakbyśmy nitro podłączyli po prostu, nie takie nitro, co Major zażywa, tylko nitro w samochodzie, jakbyśmy podłączyli nitro i strzelili długą, prostą. To właśnie z tym bym porównał wenę. I to pozwala nam skakać do przodu i to pozwala nam się rozwijać, ale niczego z tych wszystkich rzeczy by nie było, gdyby nie jakaś tam praca. Jest motywacja, zaczyna się pracować, schodzi motywacja i tutaj jest właśnie decyzja, czy chce się pracować dalej, czy się nie chce pracować dalej. I bez takiej ciężkiej pracy nie osiągnie się nic. Wracając właśnie do na przykład mojego gadania o kurczę koszykówce, nie? Że wysoki chłopak, który nie będzie pracował, no nie będzie koszykarzem, a niski chłopak, który będzie pracował, może być koszykarzem, nie? Może mu się udać, jeżeli odpowiednio ciężko o to zawalczy. I tak samo jest z muzyką, nie? Ja nigdy muzycznego słuchu nie miałem, nigdy, znaczy nie miałem. Teraz wydaje mi się, że jakiś tam mam, nie? Patrząc na to, że w sumie na streamach czasami z sensem potrafię się wypowiedzieć. Ale kurczę, za dzieciaka totalnie nie potrafiłem złapać rytmu, nie potrafiłem wejść w beat. Już nie wspominając o jakichś tam zdolnościach lirycznych, które w ogóle wydaje mi się, że zawsze, zawsze trzeba wykształcić już w troszeczkę późniejszych latach, że będąc gdzieś tam małym dzieciakiem można jakieś tam podstawy pisania tekstów ogarnąć, ale taka prawdziwa liryka to przychodzi z wiekiem. I do tego wszystkiego prowadzi ciężka praca. Niezależnie czy właśnie potraficie gdzieś tam coś zaśpiewać całkiem sensownie, melodycznie, rytmicznie, czy nie potraficie, to jeden i drugi z was nic nie osiągnie bez pracy. Jeden może trochę łatwiej coś osiągnie, trochę łatwiej mu coś przyjdzie, drugiemu trochę trudniej. Ale to wszystko mierzy się według mnie tą pracą. Praca, praca, praca i nie ma żadnego talentu. Uwierzcie mi, nie ma żadnego talentu. Podkreślę jeszcze raz, nie chodzi mi też tutaj o takie, kurcze, patologiczne sytuacje, nie? Typu, no Jezu, nie chcę zabrzmieć jak Korwin Mikke teraz. Pozdrawiam pana Janusza.
Że jak on to mówi, że na przykład no jak ktoś nie ma rąk, no to nie zagra w ping-ponga, no w sensie, no dobra, może w sumie mógłby zagrać nogą, nie? Mógłby zagrać nogą, będzie mu trudniej, ale też nikt nie mówi, że nie można nogi wytrenować tak, żeby działała jak ręka. Ale no jak ktoś nie ma głosu, jest głuchoniemy, no to nie zostanie muzykiem, nie? Na przykład. I to są takie patologicznie, skrajnie patologiczne sytuacje. Natomiast w innych takich zwykłych, naszych, ludzkich, przeciętnych sytuacjach, no to praca prowadzi do celu, nie talent. I taki message coacherski może dla was, ale message, kurczę, całkiem istotny mi się wydaje, że jeżeli właśnie rozkminiacie, czy coś robić, czy to wam wyjdzie, czy kurczę nie zostawić tego lepszym, bo są lepsi, którzy robią to lepiej. No oni robią to lepiej, bo trochę przepracowali w swoim życiu. I wy też możecie to przepracować i też być jak oni. Nie zniechęcajcie się i pamiętajcie, że robiąc coś, trzeba to przepracować. Kurczę. Dobra, wystarczy. Myślę, że każdy zrozumiał, co mam do przekazania, nie? Myślę, że każdy zrozumiał, co mam do przekazania. Dobitnie chciałbym to powiedzieć. Słuchajcie, idą wakacje, może trochę będzie streamowania więcej. Ja te podcasty mam zamiar dalej wrzucać. Dajcie znak w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na temat talentu, pracy, robienia muzyki i tak dalej, tworzenia czegokolwiek i robienia tego dobrze, w sensie rozwijania się w tym na jakąś tam mocniejszą skalę. Słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie, miłego weekendu, pozdróweczki i widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień, a po drodze oczywiście na streamach. Salut!